Witam serdecznie, Wojciech Nowakowski, Sport na Nowo. Zakończył się już prawie chyba cały dzień drugi Igrzysk Olimpijskich w Tokio. Tak więc możemy sobie podsumować dzień może nie tyle naszych rozczarowań, co dzień dosyć spodziewanych słabszych wyników, no bo powiedzmy sobie szczerze, spodziewaliśmy się trochę tego, że Katarzyna Niewiadoma może tego medalu jednak nie zdobyć. Spodziewaliśmy się raczej, że Tomasz Bartnik to nie jest jego konkurencja, że jednak szukać należy nadziei w trzech postawach, a nie w pneumatyku. Pewnie spodziewaliśmy się, znaczy na pewno spodziewaliśmy się odpadnięcia Magdy Linette i w singlu, i w deblu z Alą Rosolską. Na pewno na plus można zapisać postawę Huberta Hurkacza. Na pewno naszą czwórkę bez sterniczki kobiecą, ale męska czwórka bez sternika, no to jest kolejne i to duże rozczarowanie, no bo tak należy nazwać wynik, w którym mistrzowie świata odpadają z rywalizacji o medale olimpijskie. No i co? Na pewno dużym rozczarowaniem jest postawa naszej tenisistki stołowej Natalii Partyki. Może nie jakimś faktycznie olbrzymim, ale myślę, że Egipcjanka była do pokonania i absolutnie mieliśmy prawo tutaj liczyć na coś więcej. Rzućmy może okiem na klasyfikację medalową, w której no nas niestety cały czas nas nie ma. Niech ona się tylko w całości mi tutaj załaduje.
Tak właśnie prezentuje się ta klasyfikacja. Chiny na czele, to nie jest niespodzianka, 6 medali. Oczywiście, przepraszam, już poprawiam tutaj, już tutaj poprawiam podpis, bo oczywiście to nie jest po 16 konkurencjach. Tutaj tych konkurencji już było trochę więcej. Konkretnie 27, jeśli dobrze pamiętam. Szybciutko jeszcze sprawdzę, 29 nawet. No niestety to tutaj w trakcie igrzysk to wszystko tak na szybko to idzie, tak więc przepraszam, po 29 konkurencjach Chiny medali 11, 6 złotych, 1 srebrny, 4 brązowe, Japonia 5 złotych, 1 srebrny i bez brązowych, Amerykanie 4 złote, 2 srebrne, 4 brązowe, Korea 2 złote i 3 brązowe. Dalej grupa państw z jednym złotym medalem, z jakimiś innymi krążkami. W sumie aż 16 państw ze złotym medalem. Tak więc całkiem, myślę, niezły początek dla niektórych nacji, jak choćby dla Tajlandii czy dla Kosowa, które się tych medali spodziewały. Chociaż na pewno dzisiaj liczyło Kosowo na medal Majlindy Kelmendi, no i się srogo rozczarowało Kosowo. No ale mają inny medal w judo, ten może troszkę mniej oczekiwany wczoraj w tej lżejszej kategorii, gdzie zresztą Kosowianka w finale pokonała Japonkę. Holandia z dwoma srebrnymi liczyła dzisiaj Annemiek van Vleuten na złoto, no i myślała, że to złoto ma, ale okazało się, że Austriaczka do mety dojechała przed nią i to jest chyba jedna z takich historii, o których będziemy mówić dłużej w historii olimpizmu, no bo jednak nieczęsto się zdarza, że ktoś świętuje złoty medal przyjeżdżając na metę jako drugim i o tym nie wie. Czy to jest wina radia? No chyba raczej jakaś nieuwaga na drodze, no bo wiedziały dobrze zawodniczki, że jest ucieczka. Powinny się orientować, kto tam jest, a czy brak radia, bo w przeciwieństwie do wyścigów, nazwijmy to zawodowych, na Igrzyskach Olimpijskich nie można korzystać właśnie z kontaktu z wodzem technicznym. No i przegapiły zawodniczki tę Austriaczkę, która ostatecznie wygrała i sprawiła wielką niespodziankę, jedną z większych, chociaż dzisiaj właśnie taki dzień na niespodzianki. Już nie chcę zanudzać o braku medalu dla Greczynki Korakaki w w strzelectwie. No ale właśnie, czy to można powiedzieć porażka Van Vleuten i innych faworytek, bo przecież i Longo Borghini, która zdobyła brąz, gdyby zdobyła srebro, no to myślę, nikt by się nie zdziwił. No i to, że Katarzyny Niewiadomej nie ma na podium, nas smuci, no ale jednak można powiedzieć, że można się tego było troszkę spodziewać. Witam na czacie Wojowniczego Krążka Ninja. No czekam, czekam, aż tutaj się trochę ten czat rozrusza. Fajnie było dzisiaj o pierwszej, jak Rafał, żużlowy degustator, się dołączył. No ale dobrze, poczekamy, może jeszcze ktoś do nas dołączy. Raz jeszcze spójrzmy na klasyfikację medalową, no bo medale zdobywają naprawdę różne nacje, zdobywają Gruzini, Kolumbijczycy, Rumuni, Kazachstan, a Rumunia zdobyła, mimo że jeszcze się nie zaczęła rywalizacja w gimnastyce, a to jest ich najsilniejsza chyba dyscyplina. Estonia, Izrael, no i Polska cały czas z samymi zerami czekamy, aż pierwszy medal trafi na konto naszej reprezentacji. No i oczywiście czekamy też na to, aż rozkręcą się ci nasi sportowcy. Można powiedzieć, że ten terminarz nam nie sprzyja, no bo jednak trzeba przyznać, że nie mieliśmy jakichś wybitnych szans medalowych. Owszem, liczyliśmy, może po cichu liczyliśmy na Klaudię Breś, może po cichu na Tomka Bartnika, na Niewiadomą, może dzisiaj trochę głośniej. Liczyliśmy na nasze szpadzistki, które no nawet nie awansowały do ćwierćfinału, aczkolwiek to jest szermierka i tutaj niespodzianki nie są jakieś bardzo rzadkie, chociaż szkoda, że akurat niespodzianki trafiły się wtedy, kiedy to Polki były faworytkami swoich pojedynków. No i oczywiście rozczarowanie ze strony, może nie jakieś duże, ale też po cichu liczyliśmy na pewno na Michała Kwiatkowskiego, albo Rafała Majkę, albo Macieja Bodnara, chociaż tu w najmniejszym stopniu, na medal w kolarstwie szosowym mężczyzn. Też nic z tego nie wyszło. Wczoraj jeszcze mogliśmy liczyć troszkę na Anetę Stankiewicz. Nie było daleko, ale jednak bez finału, no i w efekcie bez medalu w karabinie pneumatycznym wczoraj. Natomiast jeżeli sobie spojrzymy na plan dnia jutrzejszego, czyli na plan jutra, mówiąc bardziej po polsku, no to okaże się, że tych szans zbyt wiele to my znowu nie mamy. Niestety teraz mój błąd, ponieważ nie zdążyłem jeszcze pooznaczać sobie startów biało-czerwonych. <coughs> Oj, przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. No i No cóż, będziemy musieli sobie poradzić z takim planem, jaki mamy. Ale postaram się tutaj szybko uzupełniać, kto z naszych reprezentantów się jutro zaprezentuje. I mamy już plan dnia. Oczywiście jest badminton, tutaj nie ma niespodzianki. Przepraszam, chyba niepotrzebnie mi tutaj sierpniowe jakieś zawody wskoczyły. 26 lipca, dzień trzeci. Po ceremonii otwarcia badminton, oczywiście bez biało-czerwonych, boks. Przyznam szczerze, że nie jestem pewny, czy to te kategorie będą jutro rozgrywane, ponieważ tam się coś wszystko pozmieniało. Tak więc szybko rzucę okiem w drabinkę. Oczywiście Karolina Koszewska dopiero pojutrze. 28 rozpoczyna Elżbieta Wójcik, tak więc jutro bez Polek to nie są te kategorie, które nas interesują. Gimnastyka męska również bez Polaków, hokej na trawie bez Polaków, 57 kg kobiet. I tu już możemy sobie na szybko zaznaczyć na czerwono tę kategorię jedną z lżejszych. O, tak to się właśnie prezentuje. Oczywiście potencjalne starty Julii Kowalczyk również zaznaczone, no ale jak wiemy, losowanie takie średnie. Hedwig Karakasz w pierwszej rundzie, Telma Monteiro ewentualnie w drugiej. No to są zawodniczki na poziomie Julii, ale niekoniecznie takie, z którymi musi wygrać. Tutaj można powiedzieć, że 50-50 w obydwu pojedynkach. Jeśli chodzi o rywalizację, przepraszam, tutaj widzę na czacie Kacper Ślisz, witam serdecznie. Austria zdobyła pierwszy złoty na igrzyskach od 2004 roku. Rozumiem, że chodzi o letnie igrzyska. I prośba o opinię o koszykówce 3 do 3, 3 na 3, to za chwilkę do tego dojdziemy. Przepraszam, a tymczasem skupmy się może na tym planie, który mamy w tej chwili na jutro. Jutro, jeśli chodzi o kajakarstwo górskie, półfinał z udziałem Grzegorza Hedwiga. Tak więc liczymy, że również z awansem do finału.
Cross country, kolarstwo górskie mężczyzn z udziałem Bartłomieja Wawaka. No tutaj, umówmy się, nie liczymy zbytnio na medale. Koszykówka ta klasyczna bez biało-czerwonych, natomiast mecz z Chińczykami jutro zaplanowany na 12:05, a z Holendrami na 15:25. Tak więc, no cóż mogę tutaj, Kacper Śliż prosi o opinię, co mogę powiedzieć o koszykówce 3x3. No trochę jest ta nasza drużyna zdezorganizowana, dosyć chaotyczna, zbyt usilnie próbująca grać z dystansu, trochę za mało tych wejść pod kosz, chociaż zbiórki trzeba przyznać, że wyglądają optymistycznie. Tak więc myślę, że jest to drużyna cały czas z potencjałem na to, aby przynajmniej do tego ćwierćfinału przejść, no a play-offy rządzą się swoimi prawami, mówiąc tak już banałami, i myślę, że z tego może jeszcze ten medal się nam urodzić. Tak więc tyle, jeśli chodzi o koszykówkę 3x3. No i wracamy do kalendarza, do terminarza, łucznictwo. Drużyny męskie oczywiście bez nas i tu też można już mówić o tym, że złoto trafi do reprezentacji Korei Południowej ponownie. Piłka ręczna, piłka wodna, faza grupowa mężczyzn, piłka ręczna, kobiet, piłka wodna to nie dla nas. Półfinały pływackie oraz finały. No, dzisiejsze zmagania, ojej, przepraszam bardzo, nie tak to miało wyglądać, ale już jest wszystko chyba w porządku, tak? Chodziło oczywiście tutaj mi o to, żeby sprawdzić jutrzejszy plan Polaków, ale na półfinały nie możemy się oczywiście nastawiać. Patrzę, bo widziałem to pływanie, ale to oczywiście dotyczy kolejnej sesji. Tej sesji popołudniowej naszego czasu, czy wieczornej czasu tokijskiego, gdzie na 200 stylem motylkowym zobaczymy biało-czerwonych, Krzysztof Chmielewski, Jakub Majerski. Wracając jeszcze do tych konkurencji, które się odbyły dzisiaj, no oczywiście niestety sztafeta bez awansu do finału, bez awansu również Kacper Stokowski, chociaż czas myślę jak na niego dobry, no ale w takim miejscu jest nasze polskie pływanie, że cieszy nas kwalifikacja olimpijska, ale ona się nie przekłada zbytnio na szanse medalowe, czy nawet na szanse finałowe i do tego chyba jesteśmy przyzwyczajeni, skoro w Rio de Janeiro nie mieliśmy ani jednego Polaka w finale. Obawiam się, że tutaj powtórzymy ten wynik, a dodatkowo no to, co się wydarzyło przed igrzyskami, spotęguje złą atmosferę w naszym pływaniu.
Jutro kategoria 55 kg kobiet w podnoszeniu ciężarów i to już jest kategoria z udziałem Joanny Łochowskiej. Niestety w grupie B oczywiście to nic nie oznacza, oprócz tego, że raczej nie możemy po prostu celować w żaden medal. Raczej tutaj spodziewamy się Polki w słabszej grupie i ze słabszym wynikiem. Rusza turniej rugby siedmioosobowego, również bez naszych reprezentantów i reprezentantek, panie dopiero troszkę później, no ale liczymy, że w końcu panie się zaprezentują na olimpijskich arenach. Siatkarze grają z Włochami, no i teraz ważne, żeby poprawić się po tym meczu z Iranem, żeby odrobić no, te straty punktowe, bo wprawdzie jeden punkt za tiebreak, no ale jednak nie ma zwycięstwa i trzeba w tej tabeli trochę się wspinać. Siatkówka plażowa, no wypadałoby, żeby się Polacy w końcu pojawiali trochę częściej na tym boisku, ale tego nie widzę w rozpisce na jutro. Skateboarding street kobiet, ale nie park, tak więc to nie jest konkurencja Amelii Bródki, więc tutaj również bez Polaków. Aleksandra Jarmolińska, no niezbyt udany ten pierwszy dzień eliminacji, no ale z zasady zaznaczymy skit kobiet również z finałem na czerwono. Być może akurat uda się jeszcze Aleksandrze Jarmolińskiej awansować, chociaż na to szanse są naprawdę czysto teoretyczne. W surfingu nie mamy naszych reprezentantów, tak jak i w szermierce indywidualnej już nie. W taekwondo też kategorię bez Polaków. Aleksandra Kowalczuk walczy w tej najcięższej wadze. No ale tenis ziemny o godzinie 7:15 mniej więcej, jako trzeci mecz na danym korcie Iga Świątek z Paulą Badosą, tak więc ten mecz nas bardzo interesuje. No oczywiście liczymy na szybkie zwycięstwo Igi i myślenie już o kolejnych rundach. Jeśli zaś chodzi o tenis stołowy, no to Li Qian w końcu wchodzi do walki z Australijką Lei punktualnie o trzeciej, tak więc jako pierwszy mecz na danym stole. I to tyle również jeśli chodzi o tę konkurencję, no bo na pewno nie będzie grała w tej samej sesji w rundzie czwartej. Myślę, że ten ewentualny mecz z Han Ying będzie dopiero kolejnego dnia.
Triatlon. Dzisiaj startują zawody męskie, tutaj są zawody żeńskie, które startują faktycznie jutro o 23:30, czyli kiedy w Tokio już będzie wtorek, ale dzisiaj triatlon męski jeszcze o godzinie też chyba 23:30. Mniej więcej o tej porze będziemy się łączyć, żeby trochę tego triatlonu obejrzeć razem, a trochę zapowiedzieć już ten dzień kolejny. I wioślarstwo. Wioślarstwo akurat na etapie, na którym nie mamy znowu biało-czerwonych, tak więc mało emocji związanych ze startem naszych reprezentantów, reprezentantek. No ale mamy tutaj w planie śledzić na pewno żeglarstwo RSX kobiet z Zofią Noceti-Klepacką, która dzisiaj zanotowała wywrotkę, tutaj zgłaszała protest i chciała coś ugrać, ale niestety protest odrzucony, tak więc wynik naszej żeglarki troszkę poniżej oczekiwań, aczkolwiek teraz mi tutaj Kacper mówi, że jutro bez wioślarstwa i to by właśnie tłumaczyło, dlaczego mi coś tu nie pasuje. No tak, bo repasaże faktycznie odbyły się dzisiaj, bo były przenoszone, półfinały dwójek podwójnych też i jedynki też się odbywały. Faktycznie to wszystko przenoszono ze względu na ten przewidywany sztorm i również we wtorek, z tego co pamiętam, finały przeniesione na środę. Tak więc czeka nas przerwa od tej naszej jednej z największych nadziei medalowych, jeśli chodzi o dyscypliny. No i tyle, jeśli chodzi o jutro. Jeśli zaś wrócimy do dzisiaj, bo ja zacząłem mówić tutaj o Zofii Noceti-Klepackiej, o RSX-ie. Tak jest, no, był incydent faktycznie wyścigowy, w którym Polka złożyła protest, ale ostatecznie bez sukcesu on został odrzucony. Jeśli zaś chodzi, ja próbuję cały czas znaleźć klasyfikację, bo tutaj nie ma chyba takiej zakładki jednej, żeby bezpośrednio wchodzić i trzeba przez poszczególne wyścigi. A w końcu w trzech aż kategoriach dzisiaj ruszyła walka z udziałem biało-czerwonych, bo ruszył dzisiaj nasz jubilat, 40-latek Piotr Myszka. Raz jeszcze najlepsze życzenia. Za 5 minut to już nie będzie jubilatem, ale oktawa cały czas trwa. W pierwszym wyścigu miejsce 11, ono w tej chwili jest odliczone jako najsłabsze. Czwarty w wyścigu drugim, szósty w trzecim, 10 punktów daje mu w tej chwili miejsce siódme. To jest niezła pozycja wyjściowa. Dwa wygrane wyścigi, pierwszy i drugi przez Mateo Sanza-Lanza i to Szwajcar jest w tej chwili na prowadzeniu. Kiran Badloe Reprezentant Holandii najlepszy w wyścigu trzecim, ale pomiędzy nimi jeszcze Angel Herrada Roque, reprezentant Hiszpanii. Tak się prezentuje podium. 2, 5, 6, no a Piotr Myszka z 10 na siódmym. Tutaj się jeszcze sporo może wydarzyć. Teraz spróbuję przeskoczyć szybciutko do RSX-a kobiecego, do tego, co wydarzyło się, jak mówię, z Zofią Noceti-Klepacką. Ale dzisiaj opornie chodzi ta strona przy żeglarstwie. Ale chyba za chwilę mi się uda już tam do tych wyników dojść. Tak czy inaczej, no ten ostatni wyścig z zaliczoną wywrotką, z tym słabszym wynikiem będzie odliczony jako najsłabszy, przynajmniej na razie, o ile miejmy nadzieję już słabszego wyniku nasza windsurferka nie uzyska. Się strasznie haczy tutaj ta strona igrzysk. Te live scoringi zawsze jakieś takie są pohaczone, powiedzmy, że troszkę ten komputer osłabiają. Ale już za chwilkę chyba mi się uda dojść do tych wyników łącznych. No dobrze, no to może jeszcze szybciutko w takim razie o jakaś ciekawostka z aren kolarskich, bo tak jak mówiliśmy tutaj o Longo Borghini, która i o Van Vleuten, które cieszyły się, myślały, że ze złota i srebra, a jednak ze srebra i z brązu. Co tutaj też ciekawa informacja z naszego obozu, jak przyznały Anna Plichta i Katarzyna Niewiadoma, one nawzajem liczyły na medal drugiej z nich, oczywiście tak więc współpracowały. Anna Plichta była w ucieczce, więc liczyła tutaj na pewno na swój medal. Katarzyna Niewiadoma, gdyby ucieczka dojechała w komplecie, no to pewnie by się cieszyła z jej medalu. Gdyby dogoniła w komplecie i Niewiadoma by powalczyła, to może Ania Plichta jeszcze by trochę Kasi Niewiadomej pomogła. No ale cóż, to się nie udało. A mnie za chwilę trafi szlak przez tę stronę, bo nie można się dostać do tych wyników. Ja nie wiem, dlaczego akurat z żeglarstwem jest taki problem, bo wszystko działa cały czas prawidłowo. Oj, przepraszam bardzo. Kryzys zażegnany już chyba, bo... Przepraszam, już kryzys zażegnany, bo w tych nerwach już mi kabelki wylatują. No, zdenerwowało mnie te wyniki właśnie, które się haczą przez Przez cały dzień wszystko działa dobrze, jak chcę coś sprawdzić w żeglarstwie, nagle mi się wszystko zawiesza. Ja nie wiem, co to jest za jakieś fatum nad tym żeglarstwem. No tak czy inaczej, Zofia Klepacka po odliczeniu tego najsłabszego 14 wyścigu jest na miejscu drugim, no bo czwarte miejsce w wyścigu pierwszym, wygrany wyścig drugi i traci tylko 2 punkty do prowadzącej francuskiej Charline Picon, głównej faworytki chyba tutaj z zawodów, no ale oczywiście na początku ta tabela jest bardzo płaska, od 3 do 9 punktów pierwsza szóstka, tak więc jeszcze nic tutaj nie możemy ogłaszać. No oczywiście dopiero początek tej rywalizacji i jeszcze tutaj się będzie dużo, dużo działo. I szczerze mówiąc, nawet w tej chwili nie mam zbytnio ochoty, żeby sprawdzać laser radial, ale może mi się to uda, chociaż no mówię, dzisiaj bardzo opornie chodzi ta strona, jeśli chodzi o wyniki żeglarskie, co jest o tyle ciekawe, że to jest ta sama strona, na której sprawdzam pozostałe wyniki i jakoś nie mam z tym problemów, tak więc nie wiem, jakie fatum tutaj nasi żeglarze, czy może nie nasi, ale rzucili na tę stronę akurat z wynikami. No i myślę, że na razie to już na tym laserze chyba poprzestanę za chwilę, no bo faktycznie mnie tutaj zaraz już nerwy poniosą niepotrzebnie, ale nie, udało się, udało się. No teraz trochę chyba szybciej, tylko dwa wyścigi w klasie laser radial i bez odliczeń na razie, bez odliczeń tych najsłabszych wyników, tak więc Magdalena Kwaśna siódme miejsce w wyścigu pierwszym, dopiero 28 w drugim, 35 punktów w sumie i miejsce 17, no ale to 28 myślę będzie odliczone, no i wtedy będzie można liczyć na jakiś awans. Jutro kolejne wyścigi właśnie w klasie laser radial, więc trzymamy kciuki za naszą zawodniczkę. I co? I wydaje mi się, że chyba możemy już się powoli żegnać. Kolejną transmisję jeszcze nie jestem, ale dobra, umówmy się, że na 23:30 za chwilę ją zaplanuję. Czy poczekamy sobie ze spokojem, aż przepłyną triatloniści i wejdziemy gdzieś bliżej wyników, gdzieś bliżej startów biało-czerwonych, bo dopiero tak naprawdę po rywalizacji triatlonowej, o północy jeszcze surfing, ta nudna dyscyplina, i dopiero o drugiej rywalizacja się rozpocznie w szermierce, a zanim dojdą do startu nasi reprezentanci. Jeśli dobrze widzę, pierwszy start, no owszem, o drugiej Aleksandra Jarmolińska, później to jednak dopiero o trzeciej Liczyan. No tak jak mówię, tutaj nie mamy jutro zbyt wiele naszych polskich emocji, tak więc może umówmy się jednak gdzieś tak na podsumowanie z rywalizacji triatlonowej. Zgoda, czyli o godzinie 1:45 mniej więcej powinno się skończyć, o drugiej ruszają eliminacje skitu, których i tak nie będziemy zbytnio oglądać, ponieważ będziemy tylko śledzić wyniki na żywo, więc umówmy się, że jutro o godzinie drugiej pierwsze wejście na żywo.
A później sobie zobaczymy, jak się ten dzień ułoży. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za uwagę. Przepraszam za wszystkie problemy techniczne, bo tutaj naprawdę sam to wszystko ogarniam i przyznam, że trzeci, czwarty, piąty dzień już z rzędu te live'y robię sam i trochę już jestem zmęczony i po prostu poszedłbym się chętnie zdrzemnąć. I myślę, że macie to samo, tak więc nie trzymam Was dłużej. Do zobaczenia już jutro o godzinie, tak jak mówię, o godzinie 2 w nocy.